Cześć, witajcie na kanale Hodowla Baranów Francuskich. Dzisiaj Wam pokażę całą moją hodowlę. Też Wam pokażę młode i jak daję dzisiaj jedzenie królikom. Mieszankę liści kukurydzy. No, więc zaczynajmy. Tutaj pierwsze co mamy samiczkę, baran francuski Madagaskarowa. Ona jest z lutego, chyba 7 miesięcy tak ma. 14 luty, walentynki. No i tutaj dzisiaj będziemy też ją czesać, bo ona ma wylinkę, ale lepiej czesać. No, a będę zakocać <clears throat> we wiosnę. Chyba tak marzec, kwiecień, tak mi się wydaje. Dobra, tutaj drugie to jest samczyk, baran francuski niebieski. Go też będziemy dzisiaj czesać. No, wszystkie będziemy czesać. Tutaj to jest samica. Ten samiec ma tutaj, jest z lipca chyba zeszłego roku. A tutaj jest nowy nabytek, baran francuski madagaskarowy z rodowodem. Jest oceniony 95,5 punkta na wystawie w Lubaniu 18 i 19 września. No, a tutaj jest samiczka niebieska, baran francuski niebieski. A ten tutaj samiec jest z rodowodem, no i ten, jak mówiłam, samczyk. No i teraz zamykamy. O. I idziemy do mojego brata hodowli, bo tam są moje 7 króliczków. Już jesteśmy, odkluczę i jesteśmy. Pokażę Wam tutaj właśnie moją samiczkę z młodymi. No, odejdź na bok. Tutaj jest ta samiczka, a tutaj są młode. Pokażę jednego z pięciu. Kicusiek, malutki Maciuś. <laughs> Maciusiek. Jest właśnie ich pięć. No i teraz idziemy tutaj na dół. O, a tutaj jest samiczka Hawana, baran francuski Hawana. Ona ma wykot na 24 września, więc teraz już czekam na wykot. Mam nadzieję, że się dobrze okoci i wszystko będzie dobrze, jak tu jest tak ciepło jej. No i teraz pójdziemy do mojej hodowli i damy królikom. Albo zaczniemy tutaj od niej. To otwieramy jednej i drugiej. Otworzę. Jedna i druga. Wyciągam wiadro.
Najpierw damy tej. Damy jej jedno takie i pół. Ona <laughs> uwielbia jeść, jak ja to zawsze mówię. A tutaj jej dwa kubeczki. Jak za cicho mówię, to piszcie w komentarzach i wtedy na następny film będę głośniej mówić. Bo właśnie nie wiem czemu, ale zapominam mówić głośniej. No i to na razie to wszystko, ale damy jej jeszcze kukurydzę. O, kładziemy i teraz mogę wam pokazać też mojego brata króliki, tylko piszcie w komentarzach. Choć niepotrzebnie, ale bo mój brat ma swój kanał Hodowla Królików Rasowych 389P. Wpadajcie do niego, dawajcie subskrypcję i łapkę w górę. No i właśnie subskrybujcie, lajkujcie też moje filmy. To jest pierwsze, ale moje filmiki jak będą. No dobra, to idziemy do moich królików i damy jedzenie. Jestem tutaj, na skrzyni jest tu pasza, mieszanka i dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć liści kukurydzy. Tu mam. Idę. Może być trochę cicho, bo też jest wiatr tutaj. Zaczniemy to od niej. O. Wczoraj też myłam poidła, czyściłam i też wyrzucałam obornik od królików. Daję jeden, daję jeden i pół. Każdym. O, i pół. Ona chce być głaskana, malutka. Tu jeden kubeczek taki. Otworzę klatkę, niech tutaj sobie jest. I tutaj, no już zasnęła. No, a tutaj właśnie otwieram klatki. Będzie samczyk i pół liścia. To rwie liścia. Teraz o, pół. I tu samczykowi też pół. O, spadł. Pół i po jednym. Jeden zamienię. Znowu spadł. On ma trawę, on tego nie zjadł, samczyk. Może się boi, ja mu to wyciągnę. Suche to już jest wczoraj. Bo kicusie moje uwielbiają jeść trawkę i liście kukurydzy. Teraz popatrzę. O, jeden kubeczek.
I tutaj temu. Chyba nie mówiłam, ale będę czesać króliki. Jeszcze jak bardziej, okej, bo nas za chuda. I nowemu samczykowi. Tam jest dobrze. On staje. Dobra, to teraz tu dam wodę. Niech jest otwarte. Ale muszę iść nalać. Daję na kokcydiozę takie witaminy, można powiedzieć. Tutaj mam. Tu pisze Kokcidin. To jest chyba z futerkowe.pl. Tak, to jest z tego. No, tutaj nalewam. Zawsze w to nalewam. Za dużo, ale nalałam. I tu mamy strzykawkę. I tutaj dam jeden i dwie kreski. O, jeden i dwie kreski. Jest. To poczekam, to tu położę. A to tu wyleję. O, tutaj. A i mam strzykawkę. Tutaj wszystko wpryskuję. Jeszcze raz. O. I dobra. Teraz będę nalewać. To musi się wylewać, bo tam nie jest do pełna. A pianka nie musi być. No. Jeszcze tu obmyję. Zawsze tak robię. I jakby coś, to przepraszam, że ktoś jechał motorem, bo było tak głośno. Dobra. Tutaj. Teraz zamknę. Teraz sobie naleję i potem do was wracam. Dobra, tutaj już nalałam. Tutaj już <laughs> kapie wszędzie. Wszędzie kapie, jak widać tutaj. To są czyste poidła, więc dobrze. Na razie mam tylko dwa, trzy, cztery króliki tutaj. Tu muszę obornik wyrzucić. Wczoraj nie zdążyłam, bo dopiero o 20 skończyłam wszystko robić.
<clears throat> Tutaj otwieram. O, tutaj muszę wyrzucić odchowany. Ona miała tylko 2 dni, a ona już tyle ma obornika, że się aż słabo patrzy na to. To też muszę trochę wywalić od Madagaskarki. A tutaj nie, bo tutaj jest czysta klatka na króliki, które tutaj czasami wpuszczam, jak wrzucam u nich obornik w klatce. A tutaj jest sucha dezynfekcja, czyli Lubisan. I też są dwie komory wolne. Cieszę się, że tutaj nie mam tego królików, bo wtedy tu nie spada nic na dół, bo tu była zawsze taka górka, aż tutaj, aż tak potąd, więc ja się bardzo cieszę, że to nie, bo musiałam codziennie sprzątać, bo tak wkurzało. A tam rękawiczka, może od razu ją podniosę i wyrzucę do kosza. Wczoraj wszystko sprzątałam pod klatkami. No i teraz jest trochę czysto, a czasami jak słoma spada z klatek, to wtedy jest brudno. Zobaczcie, teraz ja zaniosę mieszankę i za chwilę do Was wracam. Dobra, to dzisiaj na tyle z tego filmika. Dzisiaj jeszcze drugi nagram filmik, ale nie teraz, bo teraz właśnie nie mam czasu, ale potem jak będę miała czas, to nagram jeszcze dzisiaj. Więc to tyle, to pa! I pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał mojego brata i mój. I dać lajka. Pa!